Wspomniałaś, że takiego już tego narcyzmu, nazwijmy to w tym stadium najwyższym, się nie da leczyć.
Wiesz co, nie da się, dlatego to jest bardzo przykra prawda, bo zdarza się, że narcyz trafia na terapię. Tylko wiesz, oni trafiają na terapię w momencie, gdy no właśnie, coś im bardzo nie poszło, ktoś ich może zidentyfikował albo zostali zwolnieni z pracy, no bo jednak nie wszyscy będą tolerować taką przemoc, na szczęście, albo coś w życiu prywatnym nie poszło i narcyz może doświadczać depresji. Tylko że depresja u narcyza jest czymś zupełnie innym niż, mówię, <laughs> u zdrowego człowieka. Mianowicie, wiesz, to jest kryzys takiego, że nie mam poklasku. I oni trafiają na terapię, natomiast trwa to do momentu, jak się na przykład już trochę odbudują, już się lepiej czują, a tak, dostali zrozumienie, współczucie bardzo często od terapeuty, bo oni kreują swoją rzeczywistość. I to jest alternatywna rzeczywistość zawsze. Więc no bo oni nie wezmą odpowiedzialności, po prostu nie wezmą odpowiedzialności, mało tego, prędzej sobie zaszkodzą, tak, niż uznają, że no za coś powinni wziąć odpowiedzialność.
A na cały odcinek zapraszam Ciebie na mojego YouTube'a.